Cześć, z tej strony Konrad, witam Was na kanale x-kom i zapraszam na recenzję Nokii sześć jeden. Większość z Was producenta Nokia kojarzy pewnie z Nokią trzydzieści pięć dziesięć i. W dwa tysiące siedemnastym roku firma H M D, odpowiedzialna za markę Nokia, zaprezentowała na M W C w Barcelonie nowe modele z Androidem. I dziś mamy właśnie taki model Nokia sześć jeden, która ma na pokładzie czystego Androida i zapraszam Was serdecznie na jej recenzję. Zaczynamy sobie jak zwykle od wyglądu. Producent zastosował tutaj aluminium, które jest dodatkowo matowe. Złote wstawki prezentują się bardzo dobrze, a dominujący kolor granatowy wygląda niezwykle elegancko. Do tego aluminium ma bardzo dobre właściwości, ponieważ dobrze leży w dłoni oraz nie rysuje się odkładania na stole, przez to, że jest matowe. Także tutaj za design Nokia ogromny plus. I przejdźmy sobie do następnej części, czyli front urządzenia. Full H D pięć i pół cala, ekran tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt w proporcjach szesnaście na dziewięć. Szkoda, dlatego że w dwa tysiące osiemnastym roku nawet telefon średniopółkowy moim zdaniem powinien już mieć proporcje przynajmniej osiemnaście na dziewięć, szczególnie jeśli Nokia chce walczyć z konkurencją. Niestety Nokia nie pozbyła się także ramek, więc telefon z przodu nie wygląda zbyt nowocześnie. Patrząc na to, co oferuje w tej chwili konkurencja, jest raczej przeciętnie. Jeśli chodzi o podzespoły, mamy tutaj, można powiedzieć, typowego średniaka, czyli Snapdragon sześćset trzydzieści, cztery gigabajty pamięci RAM, jest też wersja słabsza z trzema gigabajtami pamięci RAM, natomiast na tą czterogigabajtową x-kom ma wyłączność. sześćdziesiąt cztery giga wbudowanej pamięci, za to duży plus, dlatego że ta pamięć się przydaje. Możemy ją rozszerzyć także o kartę microSD, tutaj mamy hybrydowy slot na kartę pamięci. Za układ graficzny odpowiada Adreno pięćset osiem. To, za co należy pochwalić Nokię, to Android One, czyli zupełnie czysty Android. Co to oznacza dla zwykłego użytkownika, czyli dla Was? Macie system prosto od Google. Nie ma tutaj żadnych modyfikacji producenta. Jak spojrzycie na przykład na innych producentów, często słyszymy o tych nakładkach, o modyfikacjach, o dodatkach od producenta. Nokia na szczęście nie pokusiła się o takie rozwiązanie, za co ogromny plus, dlatego że myślę, że gdyby próbowali zmodyfikować Androida pod siebie, to zupełnie nie mieliby szans na rynku, a tak z czystym Androidem ten telefon działa naprawdę bardzo dobrze. Nie ma tutaj absolutnie żadnych przycięć. Podczas zwykłego użytkowania nie zauważyłem żadnych lagów, aplikacje przełączają się płynnie i są trzymane długo w tle, bo mamy tutaj aż cztery gigabajty pamięci RAM. Snapdragon spokojnie sobie daje radę i broń Boże się nie grzeje, a Adreno doskonale sprawdza się w grach. Ten telefon jest kompletny dla użytkownika, który szuka poprawnie działającego smartfona. Czysty Android daje jeszcze gwarancję pierwszeństwa w aktualizacjach. Zawsze jeśli coś się pojawi, dostajecie to od razu. Szczególnie ma to znaczenie przy nakładkach bezpieczeństwa oraz aktualizacjach systemu, na przykład do Androida P. Żeby nie było tak kolorowo, Android One to także minimalne wyrzeczenia, dlatego że niektóre nakładki producentów udoskonalają nam funkcjonalność telefonu. Natomiast tutaj, nie mając tego, możemy doinstalować to, co aktualnie jest nam potrzebne. Także nadal uważam, że Android One jest bardzo dobrym ruchem. Przejdźmy sobie do czytnika linii papilarnych. Ktoś, kto projektował ten smartfon, nie do końca przemyślał układ, który jest z tyłu telefonu.
Mianowicie, mamy tutaj bardzo duży moduł aparatu, który spowodował przesunięcie czytnika linii papilarnych mniej więcej na środek telefonu. I to położenie jest niestety nienaturalne. Kiedy próbujemy wyciągnąć telefon z kieszeni czy też go odblokować, nie zawsze trafiamy w czytnik linii papilarnych. Ten palec należy troszeczkę wykrzywić, co powoduje niezbyt szybkie odblokowanie telefonu. Dodatkowo czytnik jest dość płytki, nie jest też tak łatwo wyczuwalny przez palec i do tego jego średnica jest dość mała. Patrząc na rozwiązania konkurencji, ten czytnik jest po prostu gorszy. Do tego nie do końca zawsze łapie palec, więc Nokia musi się jeszcze trochę nauczyć od wschodnich sąsiadów. Teraz trochę o aparacie fotograficznym. Mamy tutaj logo Zeissa, czyli możemy spodziewać się całkiem przyzwoitych zdjęć. I powiem Wam tak, Nokia sześć jeden w tym segmencie nie zawodzi. Myślę, że jak na średnio półkowy smartfon zdjęcia są zadowalające. Przykładowe ujęcia macie oczywiście w opisie, tam zarówno robiliśmy zdjęcia w dzień, jak i w nocy. Jeśli chodzi o szczegóły, mamy tutaj przysłonę f dwa zero, do tego szesnaście megapikseli, jest w formacie cztery na trzy. Natomiast jeśli chcecie zrobić zdjęcie szesnaście na dziewięć, musicie zejść z rozdzielczością do ośmiu megapikseli. Mamy tutaj także nagrywanie filmów cztery K przy trzydziestu klatkach i nawet przy takiej rozdzielczości smartfon nie robi się nawet ciepły, więc to uważam za dużą zaletę. Jeśli chodzi o aplikację aparatu, ta wbudowana w Android One jest zupełnie wystarczająca. Mamy tam podstawowe tryby, a także tryb Pro, który zadowoli każdego amatora zdjęć, który chce bardziej pokombinować sobie z ustawieniami. I jeszcze coś pod socjalki, czyli funkcja Picture in Picture, czyli możliwość robienia zdjęć dwoma aparatami naraz. W tym momencie, kiedy robimy na przykład zdjęcie z tyłu, automatycznie jest robione nam selfie i nakładane na to zdjęcie. Dzięki temu mamy obraz z dwóch kamer jednocześnie. Bateria. Na pierwszy rzut oka trzy tysiące miliamperogodzin może wydawać się zbyt małe, ale spokojnie. Jeśli chodzi o optymalizację energii, Nokia sześć jeden jest naprawdę niezła. Powiem Wam tak, bez problemu wytrzyma ten smartfon jeden dzień intensywnego użytkowania. Ja spokojnie wykręcałem od czterech do pięciu godzin na ekranie przy całym dniu użytkowania. Ciężko mi było wyładować ten telefon w jeden dzień. Co więcej, dla mniej wymagających użytkowników ładowanie co dwa dni będzie raczej normą. Także za baterię Nokia otrzymuje ode mnie najwyższe noty. Co najważniejsze, dzięki portowi U S B C i szybkiej ładowarce dołączonej do zestawu możecie naładować baterię w trzydzieści minut do pięćdziesięciu procent. I ta wartość powinna Wam wystarczyć spokojnie na cały dzień użytkowania smartfona. Na koniec o minimalnych niuansikach. Najpierw te pozytywne. Na górze urządzenia mamy jacka trzy i pół milimetra, co jest raczej już egzotyką i mały smaczek od Nokii. Mamy tutaj radio F M, co nie jest wcale takie oczywiste we współczesnych smartfonach, a wiem, że czasami o to pytacie. Niestety, jeśli chodzi o minusy, bardzo słaby głośnik, gra bardzo płytko i nie do końca słychać na przykład to, co jest wypowiadane. Jeśli oglądacie film na YouTubie na głośniku na maksa, ten dźwięk jest bardzo płytki i no spokojnie w tej cenie powinien być już głośnik troszeczkę lepszy. I to, co mnie jeszcze irytowało, to silniczek wibracyjny. Jest on głośny i ma jednostajną wibrację. W tej chwili we współczesnych smartfonach znamy technologie haptyczne, które oddziałują na nas w zależności od tego, jakie powiadomienie dostajemy. Myślę, że ten moduł nie jest aż tak drogi, a Nokia, można powiedzieć, że poszła po najmniejszej linii oporu.
A, i jeszcze jedno. Tutaj bez problemu zagracie w Snake'a, a na niej niestety nie. Podsumowując, Nokia sześć jeden to telefon poprawny, bardzo płynnie działający, natomiast nie wyróżniający się niczym więcej na rynku. Myślę, że to dobra propozycja dla osób, które szukają telefonu z czystym Androidem i chcą mieć gwarancję aktualizacji i płynnego działania minimum przez dwa lata. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmu, zapraszam do dyskusji w komentarzach o Nokii sześć jeden, a także o telefonach w podobnej klasie cenowej. Zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrybujcie kanał x-komu po więcej materiałów. Do następnego razu, cześć!